Hej wszystkim! Zajmiemy się dziś wykonywaniem makijażu dziennego, takiego na szybko w dziesięć minutek. Do wykonania jego użyję tylko i wyłącznie produktów drogeryjnych, a to po to, żeby mogła go wykonać każda z Was, żeby był przystępny cenowo, no i żebyście bez problemu te produkty mogły dostać, jeżeli chciałybyście sobie wykonać identyczny makijaż na identycznych produktach. Ogólnie przed przystąpieniem do makijażu użyłam tego tonika, już nie będę teraz nakładała, bo już to zrobiłam. Oraz taki kremik nawilżający do buźki. I to jest tak jakby moja baza wyjściowa. Tonik nakładam zawsze, codziennie, rano, przed makijażem i codziennie wieczorem, jak ten makijaż już zmyję. I w ciągu dnia, jeżeli makijażu nie mam, to też sobie tą buźkę lubię przelecić tonikiem. Dobra, także zaczynamy. Ja, jeżeli się spieszę, to lubię zaczynać makijaż od oka, zwłaszcza jeżeli mam w planie nałożyć jakiś tam cień, żeby to jakoś wyglądało. Więc zacznę dziś też od oka. Nałożę na powiekę takie coś. I lecimy w takim razie. Ogólnie makijaż, jeżeli chodzi bardziej o podkład właśnie, możecie nakładać czym chcecie. Ja ogólnie preferuję gąbeczki, ale wiem, że są osoby, które, które lubią nakładać makijaż na przykład pędzelkiem. Ja niestety, hm, może nie to, że nie potrafię, ale no nie lubię, nie polubiłam się z tą metodą. Zdecydowanie bardziej jakoś leży mi właśnie wykonywanie makijażu takimi gąbeczkami. Gąbeczki możecie dostać wszędzie, możecie dostać je w naturze, możecie dostać je w Rossmannie i są one, nie wiem, za osiem złotych, może dziesięć i w paczce macie kilka, także też taniocha. Dobra, do wykonania makijażu, jeżeli chodzi o cienie, użyję nowej palety. Ostatnio ją kupiłam, więc zobaczymy, bo powiem Wam szczerze, że nawet jej jeszcze nie testowałam. I zajmę się może standardowo trzema tymi kolorami, czyli takie, no brązy, kolory ziemi. Zobaczymy, co tu nam wyjdzie. Ok. Zacznę od nakładania tego najciemniejszego koloru i nakładam go na zewnętrzną część oka, tak mniej więcej do jednej trzeciej szerokości, coś takiego. I dalej używam takiego pędzelka z takim zaokrąglonym i takimi delikatnymi kółeczkami sobie blenduję do środka wszystko, żeby to nie było też nie wiadomo jak ciemne. W końcu ma być to makijaż dzienny.
Dobra. Następnie nakładam ten taki średni brąz. Brązy ogólnie są, że tak powiem, chyba najbardziej uniwersalne i pasują naprawdę praktycznie każdemu, więc śmiało możecie też sobie wykonać makijaż w brązach. Możecie użyć troszkę innych kolorów, ale nie polecam Wam, naprawdę nie róbcie tego. Nie używajcie na co dzień kolorów typu całe oko niebieskie, całe oko zielone, całe oko, nie wiem, fioletowe, bo to wygląda średnio. Kojarzy mi się to z takimi, wiecie, paniami, hmm, jakby to powiedzieć, w autobusie, które jadą na pierwszego listopada i są wymalowane, nie? Więc nie róbcie tego. Naprawdę. Mm-mm. Dobra. I nałożę teraz ten najjaśniejszy. Nie, nawet możemy zmieszać z tym, co pokazywałam wcześniej. I nakładam go tu, w wewnętrznym kąciku. I tak samo wszystko razem sobie łączę teraz, żeby nie było takich, wiecie, chamskich przejść, bo to będzie średnio wyglądało. I tworzy nam się taka delikatna poświata. O, możecie to teraz wszystko te, o, rozmazać sobie, dalej rozblendować, żeby też nie było na górze takich przejść. Tylko taka mgiełka delikatna. No dobra, to jedziemy z drugim okiem. Robimy dokładnie tak samo. Zaczynam zawsze od oka właśnie, jak mam mało czasu, ze względu na to, że może nam się coś tu obsypać. Zwłaszcza jeżeli będziemy robić wszystko na szybko. No i żebyście po prostu nie wyglądał jak panda i żebyście nie musiały wszystkiego zmywać. A tak to, to nawet jeżeli teraz coś nam się obsypie, no to na spokojnie możemy wykonać demakijaż pod okiem i zmazać niechciane plamy. I tu tak samo. Jak, możecie różną metodą, możecie sobie delikatnie. Ja akurat najbardziej lubię takimi jakby delikatnymi kółeczkami do środka. Wydaje mi się zawsze, że to jakoś tak najlepiej wychodzi wtedy. Dobra. I tak jak było dalej, nakładamy ten środkowy brązowy, czyli tak jakby ten kolor środkowy. Nie najciemniejszy, ani nie najjaśniejszy. Najjaśniejszy zostawimy sobie do wewnętrznego kącika. Dobra. I najjaśniejszy. Mówię, to nie jest w ogóle makijaż wymagający, także na spokojnie sobie go wykonacie. Nie ma tu nic ciężkiego, nic skomplikowanego. Łączycie po prostu trzy kolorki. Dobra. To mamy gotowe. Możemy sobie to, co ewentualnie nam się tam zepsuło, pobrudziło, delikatnie przetrzeć.
Dużo tego nie ma, więc nie jest najgorzej. No i przechodzimy do podkładu. Jeżeli chodzi o podkład, to takie dwa moje ulubione. To jest standardowo ten z L'Oreala oraz jeżeli go zlokalizuję, <laughs> może być ciężko jest. Oraz standardowo Catrice, aczkolwiek wiem, że Catrice zapycha dużo osób, także nie będę go Wam polecała, że to jest rewelacja, bo musicie po prostu przetestować na sobie. Ale dziś użyjemy tego, czyli True Match. Mówię, ja nakładam gąbeczką. Jeżeli chcecie nakładać palcami, nakładajcie palcami. Jeżeli jesteście fanami nakładania podkładu pędzelkiem, róbcie to pędzelkiem. Ważne jest to, żebyście nie nakładały podkładu pod samo oko. To miejsce pod okiem musimy potraktować troszeczkę czymś innym. Przede wszystkim jaśniejszym odcieniem. I też nie róbcie tak, że nakładacie podkład i nakładacie go tylko do tej linii. Pociągnijcie go też troszeczkę na szyję. Nie każę Wam nakładać grubej tak jakby tapety, tylko delikatnie tą samą gąbeczką po prostu przyciągnijcie, żeby nie powstał nam efekt maski, bo też nie o to chodzi. Dobra. Ja niestety zazwyczaj nakładam taką grubszą warstwę podkładu, ze względu na to, że jak widzicie, mam troszeczkę różnych pozostałości po trądziku, z którymi się niestety nie lubimy. No i nie chciałabym ich pokazywać ludziom na co dzień. Więc nawet ten taki makijaż, wiecie, dzienny, no to stosuję podkład bardziej kryjący. Albo ewentualnie dwie cieńsze warstwy podkładów mniej kryjących. Ale ten w zupełności wystarcza, więc jeżeli któryś z Was ma podkład L'Oreala, to naprawdę powinnyście być zadowolone, bo krycie ma bardzo dobre. Dobra. I lecimy na czółko. Najdłużej właśnie się zawsze schodzi z wklepaniem, wiecie, szpachla, szpachla. I tak samo przy linii włosów też nie róbcie tak, że zostawicie sobie, tylko nawet pociągnijcie troszeczkę. Nie chodzi o to, żebyście miały nie wiadomo jak dużo na tych włosach, ale żeby nie było tak, że zwiążecie włosy w kucyk i widać białe miejsce, bo to też kiepsko wygląda.
Dobra. I teraz to miejsce, które zostawiłam pod okiem, też użyję to samo, co poszło na powiekę. Tego samego korektora. Jest naprawdę bardzo fajny i ja go bardzo lubię, bo on się nie wałkuje, a większość takich właśnie korektorów, których używałam, no to niestety, ale w ciągu dnia miałam nie dość, że skórki było widać, to właśnie takie puste miejsce już jakby schodził po prostu. No i się wałkował. I nakładam, wklepuję właściwie zawsze od środka do zewnątrz. Nie robię tego w tą drugą stronę, tylko właśnie w tą. Dobra. Jak taką bazę mamy gotową, to używamy sobie zwykłego pudru. Ja zazwyczaj używam tego bananowego z Wibo. Najbardziej go lubię, ale niestety mi się skończył, więc użyję czegoś takiego. Przyznam szczerze, że mam pierwszy raz, na szybko kupiłam, więc nie wiem, jak to się sprawdzi. Byleby trochę zmatowił. Dobra, też nie za dużo. Następnie nakładam troszeczkę bronzera. Mam akurat w tym momencie tą paletę. I też ją bardzo lubię, bo są chłodne odcienie. Zaraz Wam pokażę. Nie są to pomarańczki, tylko takie właśnie delikatne. I nakładam go dosłownie troszeczkę o tu. Nie ciągnę go do samej, że tak powiem, buzi, do samych ust, tylko tu tak jakby na koście właściwie delikatnie pod. I to samo z drugiej strony. I nie róbcie też tego, że go wklepiecie sobie, a dopiero potem próbujecie mocno, mocno, bo delikatnymi takimi muśnięciami. Żeby też nie było go za dużo, bo na makijaż taki dzienny, no to może kiepsko to wyglądać. A poza tym, kto lubi się z takimi smugami? Dobra, możecie użyć także różu. Ja na przykład, nie wiem gdzie mam tą paletkę, ale bardzo lubię też sobie w ciągu dnia pociągnąć różem. Akurat użyję teraz takiego z Sephory.
Bo nie mogę zlokalizować mojego ulubionego. I tak samo, dosłownie delikatne muśnięcia. Ta buźka wtedy będzie też u Was wyglądała na taką świeższą, jak sobie nałożycie troszeczkę. I możecie zostawić to tak, możecie dać sobie też, jeżeli któraś z Was lubi, na przykład rozświetlacz. Ja rozświetlacz uwielbiam i zazwyczaj go nakładam, więc teraz też go nałożę. Mam akurat z A A Wings of Color w tym momencie. White Gold, sto jeden kolor. Nie wiem co prawda, gdzie mam swoją miotełkę, bo już mi któraś z, no, z córek oczywiście skubnęła. Dobra, to nałożę go tym pędzelkiem. On daje takie fajna poświata. Taka świeża to buźka się robi od razu. Jakbyście spały, wiecie, co najmniej dziesięć godzin. Matkom się to przyda. Zwłaszcza tych dzieci, które nie śpią. Czyli takim jak moje. Dobra. Punkt kolejny. Lecimy może najpierw z brwiami. I tak, zachęcam Was, żebyście na co dzień, nawet jeżeli lubicie, to błagam Was, nie róbcie tego, nie konturujcie sobie nie wiadomo jak, nie rysujcie po prostu tych brwi, bo to będzie wyglądało bardzo słabo i tak mega nienaturalnie. Więc ja, jeżeli chodzi o taki makijaż codzienny, użyję po prostu najzwyklejszego takiego pędzelka i byle jakiej palety, która ma taki chłodny brąz, żeby tylko i wyłącznie w miejscach, gdzie są jakieś tam prześwity, gdzie jakiś włosek mi nie rośnie, żeby to zagęścić. Mocniejsze takie właśnie rysunki, że tak powiem, brwi zostawcie sobie na jakieś większe wyjście, żebyście po prostu nie wyglądały jak przerysowane na co dzień, bo to jest całkowicie bez sensu. No chyba że któraś z Was lubi albo wstydzi się swoich brwi, bo wiem, że są też dziewczyny, które mają jakieś defekty. Ale to też nie polecam robić na przykład czarnych, jeżeli macie blond włosy, ale o tym też później Wam powiem dlaczego, bo zamierzam Wam właśnie nagrać taki krótki tutorial a propos brwi, doboru ich kształtu, doboru koloru, do urody. Dobra, więcej ich nie będę robiła, tylko tak właśnie delikatnie. Dobra, myślę, że starczy. No to co? No to przejdziemy sobie teraz do tuszowania. Jak tuszować? Chyba każdy wie. Jeżeli chodzi o tusz, posiadam teraz ten z Eveline, który poleca mama ginekolog, więc jeżeli obserwujecie ją, to myślę, że część osób go ma nawet w domu.
Jest bardzo fajny. I to jest jeden z niewielu, który naprawdę nie skleja mi rzęs aż tak. Postaram się do Was troszkę mówić cały czas, bo jeżeli nie będę mówiła, to będę otwierała buzię, a wolałabym tego uniknąć. Ja zazwyczaj nakładam także od samego dołu i tak obracam jakby, o tak. I jeszcze w międzyczasie takie zygzaki robię. Ale mówię, no metodę każdy na pewno ma, więc nie będę Was tutaj uczyć, poprawiać, bo to jest bez sensu. Tak samo jak nakładanie podkładu. O, już się pomazałam. Fantastycznie. Dobra. Pociągnę też rzęsy na dole ze względu na to, że ja swoje naturalne mam dość długie, więc mogę wyglądać troszeczkę dziwnie, jeżeli je zostawię takie same sobie. Ale też nie więcej. Dobra. No i co? Ostatni punkt programu. No to jakiś błyszczyk. Zmażę sobie tylko z ust podkład. Możecie go zostawić też. Wiecie, że jak nałożycie podkład, właśnie tak jak Wam się, że tak powiem, osiądzie on, to on też zwiększa trwałość pomadki, którą nałożycie na usta. Nie wiedziałam tego ostatnio kiedyś. Jeszcze nie wiedziałam. Myślałam, że to głupota, ale faktycznie się sprawdza. Dobra. Ja sobie na szybko nałożę błyszczyk taki z Loreala. On jest delikatnie świecący. Jeżeli chodzi na wieczór, średnio się z nim lubimy, a jeżeli chodzi właśnie tak w makijażu dziennym, to go bardzo lubię. Jakiś włosek z pędzelka. I tyle. I mamy to. Jesteśmy gotowe do wyjścia. Także możecie śmiało iść podbijać świat.